Czy widziała pani węża? Uciekł nam z terrarium. To stwierdzenie wywołało na Placu Wolności wielkie poruszenie. Sprawcą zamieszania był Teatr Goszen, który zaprezentował spektakl Eskulap, czyli owoc warsztatów teatralnych, które odbyły się w Kolembrodach.
My jako grupa teatralna Goszen zaprosiliśmy Martę Niewitecką z Poznania i Natalię Karczewską ze Świecia. I dziewczyny dla nas poprowadziły warsztaty w dużej mierze z zadań aktorskich, z tańca scenicznego. Pomysł wziął się stąd, że jednej z pań, która tutaj siedzi, spokrewnionej z jedną z osób z naszej grupy, chyba studenci zrobili żart, ale do końca nie wiemy, co to było. Dziewczyna wyszła ze sklepu i usłyszała, że do ich samochodu wkradł się wąż i chłopcy mają nagranie na komórce, jak ten wąż wchodzi do nich do samochodu. I panika, gdzie ten wąż, tak? I to na samym początku naszych spotkań, teraz w, w czwartek czy w piątek ktoś u nas na podwórku to opowiedział i to było taką inspiracją. Wąż, okej, szukamy węża, tak? I potem e, e, kolejne rzeczy do tego dochodziły, e, każdy dodawał coś od siebie i w ten sposób powstała ta historia, która, mam nadzieję, jest początkiem większej historii. To był bardzo krótki spektakl, w zasadzie etiuda. Mam nadzieję, że e, jeśli dziewczyny będą chciały nadal z nami współpracować, e, opowiemy dłuższą historię i będzie w niej więcej elementów.
Na, nasz spektakl opowiadał o wężu, czyli tak jakby inspiracji, talentach, które w, w nas drze, drzemią i z niego zawsze wychodzi właśnie sztuka i kultura. Sztuka to jest właśnie to wszystko, e, co nazywamy sztuką, to wszystkie nasze e, wyroby, e, które człowiek robi, jak to potem było tłumaczone, definicja z Wikipedii była. <laughs> A kultura jest taką bardziej urzędową, e, która próbuje wszystkich ustawiać, która jakby chciała tą sztukę okiełznać. I właśnie chcieliśmy pokazać walkę między tymi dwoma pojęciami i że jednak one zawsze wychodzą z tego samego węża, który co prawda wziął się z, z innego jakby pomysłu, ale wszystko jakoś połączyliśmy razem i on właśnie był taką matką sztuki i kultury, które się jednak, pomimo tego, że się kłócą, jednak mogą się połączyć.
Tak. A tytuł Eskulap nawiązuje do tego, że to sięgamy do pozytywnego, do pozytywnej symboliki węża, a nie negatywnej.